Podchodzę normalnie, dlatego że to nowy sezon i zaczęliśmy inaczej niż rok temu, troszkę w innym stylu, będziemy grać troszkę inaczej niż rok temu, aczkolwiek wciąż mając w sobie ten sznyt, że tak powiem, KS-u Piła pod moją batutą. Także podchodzę z otwartą głową, ja za nic się nie chcę odegrać, ja chcę po prostu wygrać. Przygotowania będą już w takim normalnym rytmie. Tydzień temu skorzystaliśmy z tego, że nie graliśmy, że mieliśmy pauzę. I mam nadzieję, że w tym tygodniu sobie treningowym po prostu pokażemy, że nie zapomnieliśmy tego, co robiliśmy tydzień temu. To jest jakby dla mnie najważniejsze, żebyśmy kontynuowali pracę sprzed tygodnia, która była cięższa niż normalnie i że dopniemy te elementy, na które mogliśmy sobie po prostu pozwolić. Głównie chodzi mi o kontratak i różne jego warianty, ale chciałbym, żeby dynamika już była taka, na jakiej nam po prostu zależy. Generalnie ja tabeli jeszcze nie śledzę, mówię w każdym wywiadzie, że wchodzę pierwszy tydzień grudnia, wtedy wchodzę na tabelę. I tak po prostu robię. Także na tabelę nie patrzę. Mecz będzie na pewno ciężki, bo Węgrów pokazał rok temu, że no to jest przeciwnik, który może nie tyle co nie leży wielu zespołom, ale po prostu utrudnia życie wielu zespołom. Jest skuteczny, ma swoje atuty i postaramy się być na te atuty bardziej gotowi niż rok temu. To mogę obiecać.
Pomimo tego, że jesteśmy zespołem praktycznie w niezmienionym składzie, wzmocniły nas tylko 4 nowe dziewczyny, to myślę, że jesteśmy o wiele silniejsze mentalnie i boiskowo. Dlatego myślę, że nie ma co się sugerować zeszłym sezonem i jestem pewna tego, że sobotni mecz będzie na bardzo wysokim poziomie i 3 punkty będą dla nas. Myślę, że będzie to ciężki mecz, ponieważ w tym roku tak się zespoły ze sobą pomieszały, że każdy mecz będzie niestety bardzo ciężki, a zespół z Węgrowa cechuje się tym, że dziewczyny grają naprawdę bardzo ostro, nie wstrzymują ręki, a niestety nie każdy potrafi z tym grać. Ja na przykład lubię grać z takimi zespołami, które potrafią dołożyć. W tamtym sezonie też dziewczyny z Węgrowa się tym cechowały, więc trzeba będzie gasić piłki, <laughs> kto wie, ten wie. I myślę, że na pewno one też przyjadą i będą chciały parkiet zedrzeć, żeby zdobyć 3 punkty.
Tak, to jest początek sezonu. Jesteśmy tak jakby sąsiadami, jeżeli chodzi o punkty. Jestem ciekawa, jak wyjdzie w tym roku nasza rywalizacja. No mam nadzieję, że będą 3 punkty u nas, po naszej stronie i mam nadzieję, że będzie zapełniona cała hala. To będzie trudny mecz, na pewno, jak większość w tym roku. Na pewno będzie zacięty, trudny. I zobaczymy, bo dopiero będziemy miały wideo, także zobaczymy, jak przeciwniczki tam się zachowują na boisku.
Myślę, że nie powiem, że to stresujące, ale takie jest może mała, mała presja i taka chęć wreszcie przełamania tego Węgrowa. I tak jak przed każdym kolejnym meczem, po prostu nastawienie jest bojowe i chcemy wygrać. I taki jest cel. Ja myślę, że przed każdym meczem w tym sezonie tak naprawdę wszystko jest możliwe i każdy mecz może być pięciosetowy, więc przygotowujemy się pod każdym względem tak samo, pewnie jakaś odprawa, żeby wiedzieć dokładnie, co Węgrów gra i skupiamy się na naszej grze przede wszystkim.
Przed każdym przeciwnikiem przygotowujemy się podobnie. Ja tutaj co w poniedziałek sobie myślę? No, żeby zatrenować przez cały tydzień jak najlepiej i jak najlepiej się przygotować do sobotniego meczu. Chciałabym powiedzieć, że nie będzie to kolejny tiebreak, chociaż wiem, że bardzo dużo emocji przysparzają one kibicom. No ale miejmy nadzieję, że będzie to krótszy mecz. Oczywiście dla nas.